Kolejnego dnia odwiedziłyśmy najstarszy park stanu Nevada, czyli Valley of Fire. Skały tutaj mają bardzo intensywny kolor, a na niektórych z nich możemy zobaczyć petroglify zostawione przez mieszkańców sprzed tysięcy lat. Trasy piesze w tym parku są raczej krótkie, maksymalnie 1-2 km, więc cały dzień spędza się głównie jeżdżąc po drodze pośród tych surrealistycznych skał.
Czasami aż ciężko jest opisać tą taką wdzięczność, którą ma się w sobie, widząc takie miejsca. Bo to jest mój pierwszy raz w parkach narodowych. Jest co tu oglądać, jest przepięknie, jest zachwycająco. Pani z centrum turystycznego <laughs> Valley of Fire poleciła nam taką restaurację, w której teraz się znajdujemy. Jest mega oldschoolowa. Mówiła, że jest dobra, zobaczymy, co to będzie. Jest tanio, ale czy jest dobrze? Jeszcze nie wiemy.
No i wyruszyłyśmy w drogę do kolejnej lokalizacji. Wskoczyłyśmy jeszcze po drodze do marketu, a później nadeszła noc. A tak, moi drodzy, gotuje się zupkę chińską w hotelach. Kolejny dzień i w drogę o 5 rano. Jeśli zastanawiacie się, czemu wyruszamy tak szybko, to dlatego, że w parkach narodowych niestety jest bardzo duży problem z parkowaniem i po 7 jest bardzo mała szansa na znalezienie miejsca. A tego dnia przyszedł czas na Zion National Park, czyli jeden z najbardziej spektakularnych parków w Stanach Zjednoczonych.
Siedzę sobie teraz w Zion's Lodge. Piękne miejsce swoją drogą z widoczkiem. Musiałam sobie zrobić taką małą przerwę właśnie na kawusie, żeby sobie coś zjeść. Jestem zachwycona tym parkiem. Przyznam, że jestem też bardzo zmęczona już podróżami, więc nie mam tak dużo siły, żeby pójść w takie najpiękniejsze szlaki. Ale i tak jestem mega zadowolona, że tutaj jestem i bardzo mi się tutaj podoba.
Tego dnia postawiłam raczej na odpoczynek, zrobiłam kilka krótszych tras, które i tak mnie zachwyciły, no ale potrzebowałam trochę odpoczynku, więc już tego dnia w tym parku nie zwiedzałam jakoś bardzo intensywnie.
Zion był też fajną odmianą po kilku dniach spędzonych na pustyni. Jest tutaj ogrom przepięknej zieleni i naprawdę warto ten park zobaczyć. A wieczorem dostałyśmy się do naszego noclegu i załapałyśmy się na pokaz fajerwerków. Kolejny dzień, no i kolejna lokalizacja, tym razem Bryce National Park. A zanim dotarłyśmy do parku, wskoczyłyśmy do bardzo zabawnej kawiarni rodem z Flintstonów. Jak widać, mamy tutaj już ogrom kamieni, więc już czuć klimat Bryce'a. No i co? No i zaznaczyłam naszą obecność na mapie.
Jaki park, taka mapa. Duża i ładna.
Bryce słynie z tysięcy skalnych iglic, zwanych hoodoos. To one tworzą ten niezwykły krajobraz ukształtowany przez miliony lat, przez wiatr, wodę i mróz.
Kolejny dzień, kolejny hike. Dzisiaj jesteśmy w Bryce National Park i robimy pierwszy szlak właśnie. Jest pięknie.
Wybrałyśmy tutaj już takie dłuższe trasy pod hike i był to strzał w dziesiątkę, bo udało nam się zobaczyć wszystkie najpiękniejsze miejsca.
Powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten park. Są przepiękne miejsca. Właśnie jesteśmy w tym kanionie pod nazwą Wall Street, jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę. Pięknie.
Mimo kilku miesięcy w Stanach mam wrażenie, że zakupy w marketach to nadal tutaj ogromna atrakcja. Jak widać, można kupić tutaj zestaw do s'mores albo jednego ogórka. Kolejny dzień zaczęłyśmy od gofrów w hotelu, a później ruszyłyśmy w trasę. Tego dnia zmieniłyśmy strefę czasową jakieś kilka razy, a przez brak zasięgu często nie wiedziałyśmy do końca, która jest godzina. Odwiedziłyśmy Glen Canyon i przy okazji, nie wiedziałyśmy tego wcześniej, okazało się, że jest tam też wspaniałe jezioro, więc dałyśmy sobie chwilę na odpoczynek, aczkolwiek było tam strasznie gorąco.
Później wyruszyłyśmy w drogę do Horseshoe i było to jedno z takich miejsc, w których naprawdę nie wiedziałam, co powiedzieć. Widoki były nie z tej ziemi i uważam, że to takie jedno z miejsc, które koniecznie musicie odwiedzić. No i drogę do hotelu, w którym miałyśmy basen, więc oczywiście z tego skorzystałyśmy. Wyjazd o 5 rano, ale w szczytnym celu. Wschód słońca na Monument Valley. To miejsce to symbol Dzikiego Zachodu. W dodatku wygląda znajomo, nawet jeśli nigdy tu nie byłeś, bo tutaj powstawały westerny, reklamy i różne filmy. Zdecydowanie warto było wstać tak wcześnie, bo widoki były nie z tej ziemi.
Tam są trzy siostry, tak samo jak w Death Valley. Masakra, przed chwilą mijaliśmy słonia, też w Death Valley był słoń, rozumiecie to?
Ale Monument Valley to nie park narodowy, to ziemia należąca do Navajo Nation, do rdzennych mieszkańców tego regionu. To oni opiekują się tą doliną, nadają nazwę każdej skale i znają jej historię lepiej niż ktokolwiek inny.
Jesteśmy za ciężkie i auto wtedy grzęźnie w piachu, dlatego przemierzamy to pustkowie na pieszo, a ona jedzie z naszym dobytkiem.
Byłyśmy również w jednym z najbardziej kultowych miejsc w historii kina, czyli tam, gdzie Forrest Gump zakończył swój bieg. Dzień 10 podróży i jedno z najbardziej ikonicznych miejsc w całych Stanach, czyli Grand Canyon. To było miejsce, które bardzo zachwycało swoim ogromem. Nawet jeśli widziało się je setki razy na zdjęciach czy na filmach, na żywo robiło zupełnie inne wrażenie. Przestrzeń, kolory i głębia to wszystko przytłaczało i jednocześnie dawało niesamowite poczucie spokoju. Co kilka kroków widok zmieniał się zupełnie od ciepłych, czerwonych skał po chłodne odcienie błękitu. To miejsce naprawdę pokazuje, jak małym człowiekiem można się poczuć wobec natury. Niestety po raz pierwszy podczas naszego road tripa pogoda nam nie dopisała i dość szybko musiałyśmy zakończyć nasze zwiedzanie.